Co wy bezdomni jesteście?
No nie.
Nie macie mieszkań?
Mhm.
I wstydu nie macie? Trochę kultury trzeba mieć już w tym wieku.
Dobrze. To jest niepoważne.
No zobaczymy, kto będzie poważny.
Mogłem trzeźwy. Ja trzeźwy nie mogłem.
Przytrzymaj mi kawę, błagam, przytrz... przytrzymaj kawę, przytrzymaj ją, przytrzymaj.
Co?
Bo mnie boli.
Szajba tak zaczął brechtać, że już nie mogłem tam wytrzymać.
Złap to normalnie.
Chodźmy do domu, błagam was. Nie, zostańcie, bo gdzie już mam lipę, kurwa.
Co twój dziadek gada?
Zawsze jak jestem chcę tabletkę, to zawsze babka musi się do mnie wstać.
A co twój dziadek mówił?
Co? Że tego, że zadymy robię w domu. Ja mówię, nie lubię żadnej zadymy. Że się nie idę spić.
Ja tam kopa w dupę i spierdalać.
Zaraz pół godziny i do domu. Bo
Wiem.
Ju...
jak nie, to policję zwołam.
Już idziemy, tak.
Dobrze, już idziemy.
Tak mi tato powiedział, rozumiesz?
No już dobrze!
Pierdolę, więcej tu nie przychodzę, jebie to.
Ja wiem! Będziemy się tam...
I tylko w piątek i chuj, później już nie.
Nie, już piątek też nie przychodzi, chuj, pijemy w plenerze.
No.
To w ogóle nie pijemy.
Chuj, ja chcę mieć kompa. Pierdolę to wszystko, kurwa, tylko kompa mi dadzą.
I neta.
No.
Szajba jakiś
Siebie jesteś jebnięty, kurwa. Rzeczywiście, jest się z czego śmiać.
Jeszcze tylko ciśnie, kurwa.
Ja.
Nie mogę.
Czego mówisz, że...
Ale to jest łeb jebany.
Brzuch mnie boli.
Co? Ty masz szluga? Daj mi fajkę.
No mam, nie, zostawię ci albo jak spalę.
No dobra. Bo ja mam jakiś kurwa krest ty. <laughs> Ale fajnie jest fajne, nie?
Weź nie wytrzymam.
Przestań, i tak tu nie przychodzę.
Mnie brzuch boli już.
A najlepsze jest to, że jestem trzeźwy jak łza, kurwa. Nie mogę trzeźwy.
Sam kurwa nic nie ma.
Jest.
Jest.
Nie, mnie brzuch boli.
A ci się głowa bolała.
Ja facetowi...
Ale tak ciężko się ciągnie, że się, się nie czuję.
Ja facet trzymam ręce i szajba jak ciśnie, już facet nie mogłem, patrzę tam jego babki.
Ja tak o, jego babcia jeszcze tam stoi, ja tak wiesz, poważna mina, Szeba się zaczyna brechtać, ty tak o, Grzesiek to samo robi. Tylko, że łyknąć tą herbatę, kurwa.
Ja już facet nie mogłem wytrzymać.
Po co wy to kręcicie?
On go nie rób z siebie idioty.
Ja już nie mogłem wytrzymać bez kitu.
Ej, ale jakbyśmy tak cały tydzień do niego nie przychodzili?
W ogóle już nie przychodzę nigdy w życiu do ciebie, Kwiatek. Nie, że cię nie lubię, tylko twojej babci nie lubię.
Wy wstydu nie macie?
Nie, ja mu wziąć kompa. Jak tylko wezmę kompa, to nie musicie przyjść.
Co ma kurwa wspólnego ambicja kurwa z przechodzeniem?
<laughs> Właśnie nie wiem. Bo mu teraz powinienem się uczyć. Nie, nie kręć mi, Grzesiu.
E, nauczyła się jednego tekstu i słyszałem go dzisiaj pięć razy już.
Jestem rozczochrany. Jestem rozczochrany.
No.
Nie mamy ambicji, jesteśmy kurwa
Nie kręć, kurwa.
Bezrobotni i bezdomni.
bezdomni, no.
Czekaj, bo tutaj będzie odpierdalał.
No, co co taka?
Po co ty to nagrywasz?
A po co?